No to kurwo jebana, czemu ty wbijasz do nas, jak my gramy turniej?
Bo lubię.
Zgryfowałeś nam grę, cepie walony.
No i fajnie.
Ale... No ty grać nie umiesz, chcesz Angiana?
A przegrał, przegrał, a, przegrał, przegrał.
Chcesz Angiana? Chcesz Angiana?
Przegrał. Chłop, dołączyłem randomowo do jakiegoś typa, którzy mieli sami publiczną ekipę. Patrzcie, pewnie dalej mają, czy już nie? No, teraz nie mają nagle. Ciekawe. Mm, ale kurde, mają do mnie chłop problem. To niezły chłop ci powiem. Fajnie, fajnie. Pozdro. No, ja życzę im, żeby przejebali cały turniej. No nie zasługują moim zdaniem na wygraną. Ale to muszę pięćset osób zaprosić. Fajny nick. Anonimowe zero cztery, Jezu. Ej, mnie to tak irytuje, patrz. Nie. Nie mogę. Z nikim nie mogę zagrać? O, ktoś dołączył po pięciu latach. Zajebiście.
Siema, byku.
Siema, byku!
Co tam, byku?
Co tam, byku?
Jak życie, byku?
Jak to? <laughs> Ja. Dobra.
Łatwo.
No tak. Wiem.
Dobra, ja kończę, Dominik, siema.
Czemu? Nie kończ.
Nie, nie, nie mówię do ciebie, nie mówię do ciebie, byku!
Nie kończ, ej.
Nie mówię do ciebie!
A dawaj arenę, bo jestem spocony.
Nie gram areny, bo mi się punkty spa- spadły.
No ile masz, no?
Pięć koła.
Mało. Dobra, chłopie.
A ty ile masz?
Mało.
No właśnie.
No.
Dominox, idzie, idę stąd, Dominox.
Nie, proszę.
Nie mówię do ciebie! Mówię do mojego kolegi, z którym rozmawiam na Messengerze.
To... A on jest upośledzony, czy nie?
Dominox! Nie. Yy, ja kończę.
Fa... On jest fajny, mówisz?
W sensie, że, żegnaj, przyjacielu.
Ile masz fałdolców? Ja mam sto sześćdziesiąt.
Widzimy się za czterdzieści minut, przyjacielu.
Ile masz fałdolców?
Zamknij mordę na chwilę!
Nie.
Yy, już ci mówię.
Nie mówię, powiem.
Fałdolców posiadam tysiąc siedemset.
Mało.
No ale co, no ale.
Mało mówię.
No a ty ile masz?
No chłopie, założę się, że mi nie uwierzysz, ale mam dokładnie chyba dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt.
Przed chwilą powiedziałeś, że masz sto. <laughs>
Tak? Kiedy dawaj?
Ez?
Ale ty głuchy jesteś, że S?
Ale że moje ręce są tłuste od chałwy, którą sobie przed chwilą wciągnąłem? Ale że ez?
Nie no, na tym koncie mam sto sześćdziesiąt.
Łatwo. Kłamałeś.
No i, no i ale mam na drugim.
A innego konta nie masz.
Miksyty siema i Oliwka siema.
Jakbyś miał na drugim, byś, byś grał na drugim.
Dobra, cicho. Cicho, mam live'a, ula.
Gitara siema. O, siema! I siema widzowie, witajcie.
To nie twoi widzowie, ulańcy.
No i co z tego? Jak mnie wyzywasz?
Mam dwa tysiące subów, cicho.
Parówo denta. Mało!
No wiem. I dlatego powiedziałem.
Jaki kanał się nazywa?
Fajny Pawełek. Pawełek, Pawełek spacja.
Pawełek spacja Pawełek, how the fuck works?
Pawełek spacja P L ulańcy.
Co?
Yy, powiedziałem, że fajny jesteś.
O ty frajerzyno ruda, ty.
A, no to mam cię wyzywać, okej.
<laughs> Pozdro sześćset. Byku.
Nie wiem, co ja robię w tej grze w ogóle.
Nie wiem.
Powinienem grać w C S A, a nie w to gówno.
To po co w to grasz?
Nie wiem!
Pawik, Pawik, how the fuck works?
Kto to jest?
I D K, byku.
To twój przyjaciel.
Pozdro sześćset, mam dwie różne snajperki w tym.
O, to mój przyjaciel.
Your friend from internet. <laughs>
Jest, jest. Skąd wiedziałeś?
Weź mi jakiegoś frajera znajdź do zabicia.
Ja już mam tu pięćset nawet. Szczególnie jedną.
Masz live'a, spokojnie, Pawełek.
Ta. Polskie najdy?
Boże, jakie gówno.
Polskie najdy. No, to nie jest złe.
No nie.
Ale że?
E, Pawełek, idziesz na jeden po jeden? Chcesz pójść chociaż?
Czy mi się chce tracić czas tak o na jeden na jeden? Czy ja wam?
No, chcesz, możemy pójść na jeden V S jeden.
Ja przeważ...
jeden V S jeden by the way.
przeważnie gram jeden na jeden yy, o gifta.
jeden V S.
Tylko tyle.
No to mogę o gifta.
A możemy. Ja jestem botem.
Chcesz, mogę o gifta.
To ja zbankrutuję kolejny raz.
Ja wczoraj w ogóle wgrałem na One emotkę.
A ja, dzi a ja wbijam po tygodniu do Fortnite'a i dostaję skina, którego mam na sobie.
Nie wiem, jak chcesz, możemy zrobić.
No to niezły skinek. Chłopcu ma charge'a.
Ale mogę... No spoko, normalnie wbijam.
Kończ gierkę i możemy iść, jak chcesz.
No, pa. Jak ja ginę zaraz.
Zobaczymy.
Chilluj bombę. Nie giniesz. Czy ja ci pozwoliłem?
Tak.
Kiedy masz urodziny?
Gdzie są typy?
Dokładnie za chyba z piętnaście dni mam urodziny. A za...
Opa, frajerzy są u góry, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj. Daj, daj, daj.
Pa, jeden wchodzi, jeden wchodzi, patrz, będzie wchodził.
Daj, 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 daj.
Będzie wchodził, pa, pa, pa.
Daj, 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 daj.
Idą, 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 pa.
Daj, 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 daj. Chłop mnie rozwala. Mam typa.
Dostał.
Leży! Leży.
Nice.
Gina. Gina. Dobra.
I help you now, I help you now.
Ja mam dwóch typów.
My friend.
Naucz się angielskiego, to pogadamy.
Gdzie on jest? U góry?
No. Tak, edytuję.
Jaki debil!
Okej.
Leży. Ale że S, frajer?
Jestem Paweł, a ty?
Mateusz.
Lubię małe kotki, a ty?
Mm.
Nie ma pies.
<laughs> A że chłop dostał coś? A że ja ginę?
Ale że ty nie giniesz?
Mam Zoe i Bambika, którzy dostali obydwoje za trzydzieści dwa.
A, dobra. No to nieźle.
Hmm. Jak nie porobisz, to akurat pójdę jeden na jeden i kończyć będę chyba. A jak bombol. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No, boję się podjechać. Dobra, z nim nie gram. Po co ja tracę czas na takiego bota? Dobra, jak dziobaks, ale ja ci nie muszę kupować, tylko ty mi, okej?
No jeżeli, ty, jeżeli ja wygram, to ty też.
Kurde, ja nie mam fałdolców, chłopie. Um, bo jestem youtuberem, lubisz mnie bardzo, tak?
No i... No.
No, no to ja ci nie muszę, a ty mi musisz, okej?
No ale ty też, to chociaż ty mi za dwieście. Jeżeli...
A ty mi za ile? Jak wygram, to ty mi za ile?
Yy, ja... Ja się zastanowię, dobra?
No ale powiedz.
Między dwieście a pięćset.
O kurde, za pięćset nie ma nic chyba. Ej, nic nie ma fajnego w sklepie, nie uważasz tak?
No trochę.
Gówno jest w sklepie. Nie wiem, byle co będę chciał. Pobi- podbijanie bym chciał, bo to jest fajne jedyne. Albo kiwanie piłką też jest spoko. Ja to przegram, nie chcę, proszę.
No.
Mam niedługo urodziny, weź mi daj fory.